Witam serdecznie, z tej strony Damian Janikowski. Jak większość z Was, sportowców, dołączam się do akcji Zostań w domu i zaprezentuję Wam kilka ćwiczeń bardzo prostych, które można wykonać samemu właśnie w domu. W pierwszym ćwiczeniu wykorzystamy taśmy treningowe do przysiadu. Zakładamy na nogi i robimy dziesięć razy przysiad z taśmą treningową. Kolejne ćwiczenie jest z wykorzystaniem gumy treningowej. Bardzo łatwo i w wielu różnych ćwiczeniach możemy ją wykorzystać. Tym razem do unoszenia ramion, ćwiczenie na barki. Kolejnym ćwiczeniem będzie przyciąganie ramion z gumą treningową. Kolejne ćwiczenie na mięśnie brzucha. I jedziemy trzydzieści razy. Kolejnym ćwiczeniem z wykorzystaniem kilogramowych hantli. <clears throat> Wiadomo, nie jest to dużo, ale zawsze coś. Można śmiało robić wykrok do przodu i budujemy mięśnie czworogłowe oraz pośladki. Kolejne ćwiczenie, również z wykorzystaniem kilogramowych hantli, jest bieg bokserski w miejscu. Możemy spokojnie około minuty biec w miejscu i boksować. Kolejnym ćwiczeniem z wykorzystaniem właśnie narożnika, bądź sofy, bądź krzesła jest praca nad pośladkami. Opieramy plecy o narożnik, noga prosta i napinamy pośladeczki i wypychamy. dziesięć razy jedna noga i dziesięć razy druga noga. Kolejnym znanym ćwiczeniem, bardzo prostym, są tradycyjne pompki, ale w tych pompkach dodam troszeczkę utrudnienia, dlatego że nogami będę jeszcze pracował. Proszę spojrzeć, opieramy nogi o łóżko i robiąc pompkę, kolano staramy się dotknąć, kolanem staramy się dotknąć łokcia.
Kolejnym bardzo fajnym i ciekawym ćwiczeniem jest budowanie klatki piersiowej poprzez jej napinanie. Bierzemy książkę, obojętnie jakiej grubości, wystawiamy ręce do przodu i izometrycznie przez piętnaście sekund napinamy klatkę piersiową. Po piętnastu sekundach rozluźniamy i powtarzamy czynność dziesięć razy. Oto kilka prostych ćwiczeń, które można wykonać w domu. Trenujcie razem ze mną. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się i zostań w domu.